Jo, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis i witam was dzisiaj na finale finałów z quizu na sześciennym globie z okazji Holiday 2016. I oprócz mnie są dzisiaj tutaj ze mną Rinia.
Hejo.
Normal?
Witam.
No, patrzcie, z jednego mikrofonu nadają normalnie. Takie cuda wianki się dzieją. Mati
Siemano.
i Os.
Dzień dobry.
I witamy was bardzo, bardzo serdecznie na finale finałów. A do finału finałów przeszli, i tu będę wymieniał zawodników: Funky Kowal, X Moody, Titanic 2011 oraz TT Tik. TT Tik. TT Tik chyba. Dobra, moi drodzy, będzie to wyglądało następująco, że jest tylko i wyłącznie jedna runda. Dyskutowaliśmy, dlaczego jedna, a dlatego, żebyście później nie mieli problemów, pretensji, że jakbyśmy to podzielili na dwie rundy i zrobili systemem pucharowym, to zaraz zaczęłyby się problemy, dlaczego oni mieli inne pytania, a ja nie miałem takich, oni mieli łatwiejsze, tam było prościej i tego typu rzeczy. Dlatego robimy to na zasadzie tylko i wyłącznie jednej rundy. Co tam się stało, że oni nie spadają, Mati? A, już spadli.
Ktoś się bawił barierami.
A, no tak, no jak zwykle na tym naszym serwerze ktoś się czymś bawi. I tak, nie wiem właśnie, kogo dopuścić tutaj do pierwszej osoby czytającej pytania, bo ja się obawiam, że jak dam Rini możliwość, to od razu tylko jedna osoba zostanie, Rinia, jak sądzisz? Jest taka?
Postaram się, żeby nie.
Żeby nie, tak? No to dobra, moi drodzy, żeby nie przedłużać tego wszystkiego, zaczynamy i zaczynamy zabawę, czyli ostatnia tura quizu, czyli finał quizu z okazji Holiday 2016. Lecimy. Pierwsze pytanie.
No to pierwszym pytaniem będzie... No to poczekaj, może to przeleci jeszcze.
Tak, przeleci to wszystko. I słuchajcie, trzy osoby tutaj są wygrane z tej czwórki, także wszyscy, znaczy mi się wydaje, że nawet i czwarta osoba też dostanie jakąś taką nagrodę pocieszenia. Zobaczymy jaką. Natomiast ja wam powiem tak, o nagrodach, jakie wygracie tutaj w tym quizie, jeszcze dodam, dowiecie się dopiero po zakończeniu wszystkich finałów. A przed nami jeszcze za tydzień finał PvP. Tak, Mati, za tydzień będzie finał PvP rozgrywany.
Tak, w sobotę.
I w sobotę za tydzień. I po tym wszystkim dowiecie się, co kto wygrał. Ja uważam, że nagrody naprawdę są fajne i jest o co walczyć. Ale nie mówiliśmy specjalnie o tych nagrodach, jak już w jednym filmie razem wspólnie z Matim mówiliśmy, że nie wspominaliśmy, co będzie do wygrania. A to tylko i wyłącznie z racji tego, Żeby tutaj nie było tych osób takich, wiecie, no przypadkowych, którzy usłyszą, że jest konkurs, można wygrać, no to lecimy. Tak samo jak na streamach, jest giveaway, no to lecimy wszyscy na giveawaya, bo gry rozdają albo coś jeszcze. Nie, nam po prostu zależy na ludziach, którzy z nami tutaj są i z nami się bawią przez cały czas. Dobra, ja już skończyłem gadać, zaczynamy, Rinia. Oddaję mikrofon w twoje ręce.
Znaczy na początek dałbym im niewidkę, bo trochę ich mało, żeby nie biegali za sobą.
Tak, oczywiście. Niewidka na samym początek dla wszystkich. Będziecie niewidzialni. Ja sobie przełączę na GM3. Ja się u kogoś słyszę. U Rini. Oj. Dobra, jestem na GM3 i widzę ich. Widzę was wszystkich tutaj na dole zgromadzonych. 4 osoby, czyli dużo nie muszę patrzeć. Titi Tik, Funky Kowal, Titanic i X Moody. Dobra, to co? Możemy zaczynać.
No to pierwszym pytaniem będzie, czy każdy nowotwór złośliwy można potocznie nazwać rakiem?
Czy każdy nowotwór złośliwy można potocznie nazwać rakiem?
<laughs>
Game over.
<laughs> No i mówiłem, że tak będzie. Ja mówiłem, że tak będzie. I wszyscy odpowiedzieliście nieprawidłowo.
Ale to nie było moje pytanie, ja wybierałam.
I mówiłem, że tak będzie. Ja mówiłem, że ona tak zawsze zaczyna. A takie prościutkie pytanie na początek, babach, dwie osoby zostały, nie? Tutaj żadna.
Ja pytanie wybierałem.
A, to twoja tutaj rączka normal, tak? To ty jesteś winny. Ale Rinia przeczytała, mogła oponować, powiedzieć, nie normal, dajmy im prostsze, 2 plus 2 ile jest? To nie, no od razu od raka zaczęliście. Ej,
A to moje pytanie w ogóle.
Czy ją otworzyć?
wszyscy złe pytania. Dobra, kolejne.
Nie, nie, nie otwieraj, trzeba tylko tepnąć ich.
Nie otwierać, trzeba tylko ich tepnąć najlepiej, bo wypadną nam wszyscy.
Ale trzeba otworzyć tę komorę z odpowiedziami, nie?
Przydałoby się.
No właśnie. O, przecież oni mogą wyjść, no właśnie.
No to o to chodzi.
Dobra, mam trójkę. I co jeszcze?
No ale wyjdzie Titanic, już wyszedł stamtąd. Tylko komorę.
Mati Jezus.
Nie zrzuciliśmy ich, tylko komorę trzeba było otworzyć.
Aha.
To blokada. Dobra, <clears throat> jednak na rozgrzewkę pytanie takich, gdzie wszyscy źle żeście odpowiedzieli. No lecimy, Rinia, dalej. Zobaczymy, co teraz wymyślisz.
No to może kolejnym pytaniem będzie, czy w mitologii greckiej syrena była wyobrażana jako pół kobieta, pół ryba?
To chyba proste, nie? Czy w mitologii greckiej syrena była wyobrażana jako pół kobieta, pół ryba?
Chyba
No i teraz co będzie za odpowiedź? Titanic się jeszcze nie mógł zdecydować, ale wskoczył.
I wszyscy źle.
I znowu wszyscy źle, bo nie była. No i co? I co? I co, Rinia? Co ty, Rinia, robisz w ogóle? Co ty, Rinia, robisz?
Nie wiem.
Co ty robisz, no?
Oni się nie douczyli najwyraźniej na dzisiejszy quiz.
Kobieto, oni mają ostatnie dni wakacji. Proste.
Titanic by wygrał, ale przeleciał na kolejną, na złą odpowiedź.
No, wygrałby Titanic.
Nie moja wina.
To ja poszukam prostszego pytania.
Ale przeleciał dokładnie. Ostatnie dni wakacji, no. Proste pytania, proste. Z dziedziny takiej, czy dzisiaj jest gorąco na dworze, bo ja mam dzisiejszej temperatury znowu dość. Znowu mam dość, jest strasznie u mnie. Dobra, kolejne pytanie, kolejne pytanie. A Mati się obawiał, to taka będzie krótka runda w ogóle. To, zobacz.
No to teraz może prościej. Czy najmniejszy kraj świata to Monako?
O, czy najmniejszy kraj świata to Monako? Prawda czy fałsz, no? Tak czy nie? Uwaga, zdania zostały podzielone. Trzy osoby poszły na nie, jedna na tak.
I odpowiedzią jest nie, ponieważ najmniejszym państwem jest Watykan.
Watykan, dokładnie, czyli pożegnamy się. Czwarte miejsce. Kto ma?
Ty, ty, tik.
Tititik. Czwarte miejsce Tititik. Czyli już wiemy, kto otrzyma nagrodę pocieszenia. Będzie nagroda pocieszenia, Mati?
No, ale to będzie jak taka główna prawie, że.
No. O, słyszeliście? Nagroda pocieszenia.
No bo mamy 8 pierwszych miejsc, znaczy 8 głównych miejsc, tak?
5 sekund czy 10?
Tak, tak.
No, dobra, kolejne pytanie. Kolejne pytanie jest...
Szukam czegoś łatwego. Chwila.
Kto tam coś niszczy znowu? Kto tam coś niszczy? Linia się zakręciła z pytaniami. No, jak wy się już czujecie? Powiedzcie mi, moi drodzy, w komentarzach, że to są ostatnie dni waszych wakacji i już pójdziecie do szkoły. Jak to z Huśkiem myśmy mówili, ostatnio cieszymy się, bo kałamarze wracają do szkoły.
Źle.
Źle? Czego? Szkoła jest fajna. Za parę lat, jak dorośniecie i będziecie w jakimś tam wieku 20 lat, to jak sobie poprzypominacie, powspominacie czasy szkoły, to powiecie, że szkoła była czymś naprawdę fajnym, super i chciałoby się do niej wrócić. Maciej, mam rację?
To ja jestem na takim etapie.
Ja bym wrócił do szkoły.
Nie.
Ja bym wrócił do szkoły z miłą chęcią. Ja bym wrócił do szkoły, wróciłbym do technikum.
No ale wiesz, teraz chcą gimnazja usunąć i będzie do 8 klas podstawowych.
No to będzie tak, jak ja miałem, to jeszcze fajniej. Tylko że dla mnie jest to chore, tak powiem szczerze, że zrobili najpierw reformę, w której wprowadzili gimnazja, a teraz te gimnazja wycofują i wracamy do tego, co było wcześniej. Już jak są, to już ich nie będą. No ja uważam, że akurat w naszym kraju nie ma aż tyle pieniędzy lewych takich, że można wydawać znowu na kolejną reformę szkolnictwa, tak? Bo to się wiąże znowu ze zmianą całego programu nauczania, książek, tego wszystkiego. To wszystko będzie pozmieniane od nowa i znowu to będzie kasa. I to nakręca kasę również oprócz tego, że i państwo ponosi koszty, to i wasi rodzice ponoszą koszty. I ja będę ponosił koszty, bo już załóżmy będzie to inaczej niż do tej pory było i trzeba będzie już inne podręczniki, inaczej to wszystko będzie przebiegać. Chociaż Szymon jak już idzie w tym roku do pierwszej klasy gimnazjum, to już mi się wydaje, że dokończy to gimnazjum dopiero od któregoś tam roku
Tak, dokończę.
Dzingis, odbiegamy trochę z tematu.
prowadzą. Co tam? Dobra, cicho mnie tam, dobra? Teraz ja tu mówię.
Jeszcze trzeba niewidkę im rzucić jeszcze raz.
No. Ja staram się przedłużyć w ogóle to, nie? Dobra, słuchajcie, kolejne pytanie, już.
No.
Czy ogród botaniczny jest formą ochrony przyrody?
Czy ogród botaniczny jest formą ochrony przyrody? Tak czy nie? Tak czy nie? Ja powiem wam szczerze, że nie znam odpowiedzi na to pytanie, ale jeżeli... Dobra, jaka jest odpowiedź?
Ogród botaniczny nie jest formą ochrony przyrody, czyli mamy zwycięzcę.
Czyli mamy zwycięzcę, ale słuchajcie, tam pomiędzy tamtymi dwoma osobami musimy też dalej wyłonić drugie miejsce i trzecie, prawda? Także będą dalej pytania. Zwycięzcą został Funky Kowal. Funky Kowal jest zwycięzcą quizów w Holiday 2016 organizowanym na Sześciennym Globie. Mamy zwycięzcę, ale
Czyli tepnijcie tego funky.
pomiędzy X Moody a Titanikiem musi się jeszcze rozegrać kolejna runda i kolejne pytania, bo musimy wyłonić drugie i trzecie miejsce.
Dobra. Tak.
Dobra, czyli mamy tak, Funky Kowal jest zwycięzcą, a X Moody i Titanic, kolejne pytanie dla nich, proszę.
5 sekund.
No już 5-sekundówka spokojnie powinna wystarczyć.
No to może trochę inny temat tym razem. Czy w mitologii nordyckiej Loki był w stanie zmienić swoją płeć?
Czy w mitologii nordyckiej Loki był w stanie zmienić swoją płeć? To tam, gdzie był i ten Thor, prawda? No i będzie teraz zwycięzca. I co? To jest prawdą, czy nie?
Tak, był w stanie zmienić swoją płeć.
Tak, czyli mamy drugie miejsce jest X Moody zajmuje, a trzecie miejsce Titanic 2011, czyli mamy już wszystko wyjaśnione. Pierwsze miejsce Funky Kowal. Serdeczne gratulacje ode mnie tutaj i od wszystkich, którzy są ze mną. Drugie miejsce X Moody, trzecie miejsce Titanic 2011 i czwarte miejsce TTTik. Dobrze mówię? TTTik, jakoś tak to było. I cóż, moi drodzy, na tym kończymy przynajmniej quizy w naszym holiday.
No czekaj, jakieś pamiątkowe zdjęcie, nie?
Kończymy quizy w naszym holiday i zapraszamy oczywiście do kolejnych konkursów, które będą również dalej organizowane. Nie jest tak, że tylko myśmy przez wakacje organizowali konkursy, ale co jakiś czas na pewno coś ciekawego się pojawi na naszych serwerach, więc warto być, warto grać z nami, warto tutaj po prostu przebywać i zapraszać również swoich znajomych, aby nas było coraz więcej i obyśmy się tutaj naprawdę super wspólnie razem bawili.
Kto tam był trzeci?
Funky Kowal.
Trzeci był Titanic.
Drugi.
Drugi X.
X Moody, a pierwszy Funky Kowal, a czwarty był
Stick, jakoś tak, stick.
T T T Tik. Także Funky Kowal, wskakujesz na pierwsze miejsce i proszę bardzo, robimy tutaj pamiątkowe zdjęcie.
T, T, I, T, I, K.
Zaprosimy jeszcze tutaj tego TT Tika. Jest TT Tik, stanie obok Titanica. Tam mu jakoś zaraz no, os coś mu tam zrobi, postawi ładnie. Po drugiej stronie, chłopie, tutaj stawaj obok, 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 obok. O, właśnie, tak. I mamy zwycięzców teleturnieju, quizu na sześciennym globie w ramach Holiday 2016. Ja wszystkim serdecznie gratuluję, naprawdę się świetnie z wami bawiłem. Było super i zapraszam do kolejnych konkursów. To tyle od Dzingisa. Dzięki serdeczne za oglądanie. Pamiętajcie również, że gry łączą nawet pokolenia. Trzymajcie się serdecznie. Cześć! Yo!
Pa, pa.
Pa, pa. Pa, pa.